Hi! Tak jak pewnie słyszycie i widzicie, jestem już na dworcu. To było totalnie nieplanowane. Stwierdziłam, że wezmę kamerę, no i za chwilkę zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. I już mówię, czym była moja inspiracja. Po pierwsze do Krakowa, bo tam jedziemy. Chciałam jechać od dłuższego czasu, ale nie wiedziałam, czy będę mieć czas, chęci, jak to wszystko wyjdzie. No bo z Krakowem naprawdę wiele mnie łączy tak naprawdę i mam do niego ogromny sentyment. Tam też pracowałam, tam spędziłam część dzieciństwa, także no cóż, zobaczymy, czy on się w ogóle zmienił, czy może jest dokładnie taki, jak go pamiętam. No ale oprócz tego widziałam filmik Książula wczoraj o festiwalu pierogów. Okazuje się, że w Krakowie jest właśnie festiwal pierogów i Książulo wypowiadał się o nim tak sobie, że to jest takie trochę dziadostwo i skam. Szczerze mówiąc, chciałabym to bardzo sprawdzić, także zobaczymy. Pojedziemy razem, sprawdzimy festiwal, no ale nie tylko. Mam nadzieję oprowadzić Was po takich kilku fajnych miejscach po drodze właśnie do tego festiwalu. Także zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No a teraz będę zbierała się na pociąg, no i myślę, że widzimy się dalej.
Ja już jestem w Krakowie, no i teraz sobie odpoczywam zaraz pod Barbakanem. Natomiast przed chwilką mogliście widzieć przede wszystkim, jak wchodziliśmy do Galerii Krakowskiej, z galerii już podążaliśmy dalej. Był też między innymi pomnik bitwy pod Grunwaldem, no i Barbakan, a w sumie jesteśmy nie tak strasznie daleko niego. No i dalej pójdziemy sobie ulicą Floriańską.
W sumie dlaczego? No bo jest to jedna z takich głównych ulic, przede wszystkim prowadząca do rynku. No i z tego właśnie też rynku głównego pójdziemy na rynek mały, a tam jest festiwal pierogów. No i w dodatku jeszcze Floriańska jest dla mnie dosyć ważna z tego względu, że ja na niej pracowałam. Poza tym tak chciałabym zobaczyć, czy może się ona zmieniła, czy no może wygląda identycznie, jak ją pamiętam jeszcze z czasów, kiedy tam pracowałam. Także zobaczymy, jak to się prezentuje. Może jest tylko zmiana w jakichś lokalach gastronomicznych. Hmm, trudno powiedzieć, ale wątpię, żeby zmieniła się bardzo. Także jeszcze chwileczkę sobie odpoczywam, zaraz wstaję i idziemy dalej. No dobra, ja już jestem na ulicy Floriańskiej. Idziemy teraz przed siebie i mogę powiedzieć Wam od razu, że jakiegoś szaleństwa tu nie ma, nie ma jakichś szalonych zmian, bardziej takie kosmetyczne, jeśli chodzi o niektóre lokale gastronomiczne czy sklepy. Niemniej tym, którzy chcieliby usiąść na przykład w kawiarni albo w restauracji, czy może wpaść do domu Matejki albo do Muzeum Figur Woskowych, no to polecam. Ja idę swoim tempem i za chwilkę ląduję na rynku, a z rynku idziemy już na festiwal.
Jestem już z pierogami, zaraz zobaczymy, czy faktycznie są takie dobre. Jeśli chodzi o to stanowisko, które głównie Książulo polecał, i przyznam szczerze, że tam jest ogromna kolejka, największa ze wszystkich stanowisk. Także nie wiem, czy jest to spowodowane filmem, czy po prostu ludziom tak smakują, że już to wyczaili. Ale ja wzięłam na próbę cztery i no zobaczymy, jak to za chwilkę pójdzie. Mam je tutaj obok, no bo rąk by mi brakło. Także pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda, tylko już sobie zjedziemy kamerą. Dobra, wygląda to tak, no a my teraz sprawdzimy, jak to będzie smakowało. Jakie w ogóle wzięłam pierogi, tego nie wspomniałam. Wzięłam orientalny, wzięłam z szarpaną wieprzowiną, wzięłam z grzybami, z kapustą i z grzybami i jeszcze z cielęciną i skórkami, ponieważ nie było żeberek w miodzie. Także sprawdzimy, czy faktycznie tak smakują. Jestem ciekawa i szczerze one są takie sporawe nawet w tym stanowisku, także tu się nie mogę przyczepić.
Wydaje mi się, że to jest cielęcina z kurkami, ale nie mam pewności. Choć mięso jest takie dosyć delikatne. Kurkę tam trochę czuć, ale powiem szczerze, że nie są w ogóle przyprawione. Jakby tutaj to już nie chodzi o sól, tylko chodzi o jakiekolwiek przyprawy, oprócz pieprzu oczywiście. Nie ma tutaj ziół. Nie ma tutaj nic takiego konkretnego, szczerze mówiąc, także dobra, za chwilkę to dokończymy, patrzymy dalej, może będzie coś lepszego. A zobaczmy, co to będzie ten kolejny pan pieróg. Hmm, niespodzianka, o, nie chce mi się w ogóle nabić. No, też podobnej wielkości. To jest wieprzowina z porem chyba. Ten akurat jest bardzo dobry. Por jest wyczuwalny, dobrze przyprawiony. Wieprzowina też nie jest taka, taka strasznie mięsna. Czasami czuć taki straszny mięsny posmak, także ten naprawdę okej. Co mamy dalej? Domyślam się, że ten będzie z kapustą i z grzybami. No bo mamy tylko możliwość orientalnego i z kapustą i z grzybami, a orientalny widziałam, że jest żółty, także raczej nie ma innej możliwości. Też jak widzicie podobne. Z kapustą i z grzybami, ale znowu mało przyprawiony, bardzo mało przyprawiony. Ja wiem, że niektórzy ludzie nie lubią bardzo mocno przyprawionych rzeczy, ale tutaj ten pieróg po prostu błaga o sól, pieprz i trochę innych przypraw. On, to jest taki smak grzyba, który był mm, przelany wodą i dodatkowo kapusty, która faktycznie jest wyciągnięta z woreczka i nikt z nią nic nie zrobił, także nie najlepszy, szczerze mówiąc. No i zobaczmy na ten żółty właśnie, ten orientalny. Stosunkowo delikatny. Nie nazwałabym go jakoś mocno orientalnym, tylko po prostu przyprawionym mocniej. Na pewno jest lekko pikantny, ale bardzo lekko. Niezły. Ja bym powiedziała, że jest nawet ok. No ale te inne, oprócz oczywiście wieprzowiny z porem, średnio, także zastanawiam się, co będzie dalej, no bo podeszłam do najlepszego stanowiska, a co będzie, jak podejdę do innych, także no za chwilkę to sprawdzimy. Nie dam rady oczywiście zjeść bardzo dużo tych pierogów, ale tak ze dwa, trzy jeszcze spróbuję wziąć, żeby mieć po prostu rozeznanie, czy faktycznie jest źle, czy może niekoniecznie. No ale tutaj oceniam to No naprawdę średnio. Także myślę, że Książulo mógł mieć niestety rację, jeśli chodzi o ten festiwal. Mało, że drożyzna, to jakość słabo. Także tutaj no te niektóre to naprawdę wołają o przyprawy. To jest... A, no nic, zobaczymy, co będzie dalej. Także tyle i za chwilę chyba będę wracać jeszcze z tymi kolejnymi z innych stanowisk. No dobra, szybko wracam i teraz wracam z innymi pierogami, już tylko dwoma, dlatego że mój brzuch chyba więcej nie zmieści. No ale spróbowałam w innym miejscu, chyba to było u Tomasza, tak mi się wydaje. No już na pierwszy rzut oka wyglądają trochę biedniej, szczerze mówiąc, są mniejsze na pewno i takie lekko suche, choć widziałam tam takie, które były o wiele bardziej suche i faktycznie z tym Książulo miał rację. Większość z tych pierogów, które teraz widziałam, jak się dobrze przyglądnęłam, no to niestety są pierogi, które leżą fuh, bardzo długo i tak naprawdę są już takie całe suche, nie tylko po bokach, po obrzeżach, tylko całe. Także nie wygląda to zachęcająco. No a te wyglądają o w ten sposób, już Wam pokazuję. No mniej więcej tak. No to co, no do dzieła, spróbujmy. I jeszcze nadmienię, że mam jeden z kapustą i z grzybami, a drugi z mięsem, czyli takie klasyczne w sumie, bo takie klasyczne chciałam spróbować najbardziej. W związku z tym, że ja no niestety nie mogę jeść sera ani produktów mlecznych, no to ruskich nie mogłam wziąć. O, tak się on prezentuje. No powiem Wam, ten z kapustą i z grzybami jest na pewno gorszy niż tamten. Tamten nie był przyprawiony, ale ten jest kwaśny. Ta kapusta jest w ogóle nie zrobiona, jest tylko tak chyba <laughs> wrzucona z opakowania i no niestety została kwaśna. Także nie polecam. No i drugi, zobaczmy, ten z mięsem. O, też się tak prezentuje. Oj, oj, oj. No to to jest Jesus Christ Superstar po prostu. <laughs> Mm, w ogóle nic. Zero przypraw, zero soli, zero pieprzu. Co więcej, to jest dosłownie taka konsystencja pasztetowej. Mm-mm. Także jeśli chodzi o mięsny, to, to w ogóle bym go nie ruszała. I w porównaniu faktycznie do innych, jeżeli inne smakują bardziej jak te, no to faktycznie ten pierwszy mm, bar pierogowy, raczej stanowisko pierogowe, było najlepsze.
Tam jednak ten smak był jakikolwiek, no były też jakiekolwiek przyprawy. Także przynajmniej jak już idziecie, to bym polecała jednak to, to pierwsze faktycznie, czyli ten typ książula. Bo nawet na Wizus, jak patrzyłam na te inne, to mówię wam, są wyschnięte i raczej niezbyt godne polecenia, także dokończę to oczywiście, ale nie będzie to jakaś wielka przyjemność. Natomiast będę miała jeszcze bonusa, bo zobaczyłam, że są tu jagodzianki. Jagodzianki, gorący temat tego lata, także sprawdźmy. Może się okaże, że będą bardzo dobre. Czy przebiją Magdę Gessler, która jest tak znana i droga zresztą, jeśli chodzi o jagodzianki. Nie wiem, domyślam się, że nie, ale mogę spróbować. Także pewnie wam jeszcze pokażę, jak wygląda ta jagodzianka, no i potem się już zwijamy. Tak jak przed chwilką widzieliście, ja już zjadłam jagodziankę, a przynajmniej pół jagodzianki i wypiłam lemoniadę. I nie polecam ani jednego, ani drugiego niestety. No dlaczego jagodzianka nie była najlepszą w moim życiu? O ile nie miała wcale tak mało jagód, o tyle ciasto w ogóle nie było słodkie, kruszonka też nie, nic się tutaj nie równoważyło. Także słabo, przyznam szczerze. Natomiast lemoniada, jak kojarzycie tą z McDonalda, to to jest właśnie lemoniada z McDonalda, ale na sterydach, ponieważ ten syrop, którego użyli, był tak strasznie słodki, że było ją aż ciężko wypić. Także tego nie polecę. Ogólnie festiwalu też niestety nie polecę. Czy w tym roku, czy w kolejnym, domyślam się. No bo to jest taki trochę jarmark bożonarodzeniowy, myślę, że wszyscy to znamy, czyli faktycznie takie trochę dziadostwo i niestety drożyzna. Także myślę, że Książulo miał rację. Zależy oczywiście, które stanowisko, ale mimo wszystko, wziąwszy pod uwagę ceny, to ja bym wolała inwestować w jakiś lepszy obiad. Także tutaj polecenia brak. Ja jeszcze, tak jak widzicie, siedzę sobie tutaj pod drzewkiem chwileczkę, ale zaraz będę dosłownie biegła na pociąg. Zbieram się, mimo że jest dość wcześnie, no bo niestety jest taka patelnia, że nie jestem w stanie tu wysiedzieć. Myślałam, że jeszcze sobie pójdę nad Wisłę, coś fajnego nagram, Ale nie, to zdecydowanie nie jest ten dzień. Jestem już tak upocona i umęczona po prostu upałem, że wolę jechać do domu i pewnie też to widać, bo wszystko ze mnie spływa. No niestety tapeta wieczna nie jest, także <laughs> będzie widać, że trochę się rozpływam. Trudno takie życie. Ale zdecydowanie nie dam rady tutaj dłużej wysiedzieć w samym centrum po prostu. Także może kiedy indziej, ale na dzisiaj myślę, że to będzie tyle, jeśli chodzi o jakieś takie fajne punkty w Krakowie. Ja zaraz wstaję, biegnę na pociąg, a potem myślę, że spotkamy się już w Tarnowie. Jestem w Tarnowie i mamy gdzieś tak po osiemnastej, także cieszę się, że już wróciłam, bo w sumie jest gorąco i troszkę mnie ten upał zmęczył, ale mimo wszystko, nawet mimo tego trochę nieudanego festiwalu, to uważam, że ten wypad był naprawdę udany tak całościowo. No i mam nadzieję, że Wam się podobał Kraków, a przynajmniej ten Kraków w pigułce, jaki zaprezentowałam. No i cóż, zwijam się już nakarmić kotki, a Was zostawiam z pięknym zachodem słońca. Bye!